Dzień dobry, witajcie moi drodzy w nowym vlogu, pewnie dwudniowym. Chciałam Wam pokazać przede wszystkim na wstępie kilka rzeczy z Sinsay, które kupiłam przedwczoraj. Tak, i powiedzieć, że u mnie jest aktualnie niedziela, ale nie leniwa niedziela, dlatego że ogarniam sobie w mieszkaniu. Możecie słyszeć pralkę w tle i zmywarkę, chociaż zmywarkę raczej może niekoniecznie. W każdym razie, moi drodzy, wczoraj byłam poza domem, byłam na fajnym wyjeździe, dlatego też nie zrobiłam kompletnie nic. Dlatego dzisiaj nadrabiam, no i nadrabiam też dla Was, moi drodzy, nagrywanko. Także tak, na sobie ja mam taką sukienkę, nie wiem, słuchajcie, słyszałam o niej już mnóstwo wersji. Koszula nocna, podomka. Dla mnie jest to przepiękna sukienka Massimo Dutti. Ja ją mam już kilka sezonów, więc niejednokrotnie mogliście ją u mnie widzieć i jak widzicie, cały czas sprawdza się u mnie, bardzo ją lubię. Tak jak mówię, pomimo że ona jest totalnie jakby, wiecie, bezkształtna, jeśli chodzi o naszą figurę, ale ja uważam, że właśnie na lato i do Birkenstocków totalnie na luzie. Pamiętam, jak ja na nią polowałam, moi drodzy, jej nie było, w sensie mojego rozmiaru i nie było, i nie było, i tak czekałam, ale się doczekałam. No, także nie wiem, urzekła mnie od samego początku już na stronie internetowej. Dobrze, ale to tak w kwestii jakby były jakieś pytania. Natomiast teraz, moi drodzy, Sinsay. I kochani, na pierwszy rzut, tutaj pewnie już widzieliście w tle, torebka. Pomimo że ja torebki mam, pomimo że uważałam do niedawna, że nie potrzebuję nowej, tak jak zobaczyłam nową kolekcję właśnie w Sinsay wiklinowych torebek, to przepadłam. I ja wiedziałam, że ja nie wyjdę stamtąd bez żadnego egzemplarza, zważywszy na to, że ja nie mam nic typowo wiklinowego, w sensie takiego, wiecie, iście letniego. Nigdy nie uważałam, żeby mi to było potrzebne, ale teraz już wiem, że dlatego, że pewnie nigdy nie trafiłam na model, który bardzo by mi się podobał. No bo generalnie te wiklinowe torebki kojarzą mi się, wiecie, że one są takie duże i tak dalej, a ja takich dużych torebek nie potrzebuję. Stawiam bardziej na małe, średnie i tyle. No i moi drodzy, zobaczcie na to. Czy to nie jest najbardziej urocza wiklinowa torba ever? No jest. Możemy ją nosić w ten sposób. Mamy tutaj również wiklinowy pasek, jeżeli ktoś miałby ochotę sobie ją, wiecie, gdzieś tam zarzucić, chociaż mnie się to akurat totalnie nie podoba. Ja mam ochotę ją nosić tylko i wyłącznie właśnie w ten sposób. I tutaj jeszcze to, czym macham na boku, to jest, słuchajcie, taka chustka, która była tutaj przewiązana i każdą tą torebkę dostaniecie właśnie z tą chustką, ale powiem Wam szczerze, że ona mi się tutaj nie podoba, w sensie, wiecie, nawet jakbym ją, o. Być może komuś trafia w gust, mi niekoniecznie, Uważam, że jest taka zbyt toporna jak na tą torebkę. Jeżeli może byłaby cała biała bądź ecru, to bardziej, ale w tej wersji absolutnie. Natomiast taką chustkę możecie sobie wykorzystać, wiecie, jak do włosów, na szyję, nie ma z tym problemu. Ja po prostu ją od torebki odwiązałam. I kochani, cena tej torebki to jest 59,99. Inne koszyczki też, słuchajcie, są w różnych tam kolorystycznych jeszcze wariantach, w sensie jakieś mają dodatki, różne kształty. Ogromna, ogromna kolekcja jak na sieciówkę, jeśli chodzi o takie wiklinowe torby, więc jeżeli poszukujecie, to polecam, jeszcze Wam ją tutaj tak przybliżę. No i te ceny, sami przyznajcie, bardzo, bardzo przystępne. Ona jest dość pojemna, spójrzcie, przepięknie też wykończona wewnątrz, to jest taka bawełniana tutaj podszewka, więc no super, ja się, tak jak mówię, absolutnie zakochałam. Też pojawiły się, chociaż może i były zawsze, ale nie widziałam, zwykłe cieliste biustonosze. Z tym jest zawsze problem, wiecie, żeby znaleźć i dobrać odpowiedni, także ja Wam daję znać, że w Sinsay są i kosztują, uwaga, całe 15 zł. Więc istne szaleństwo. Teraz coś, co jest, no przyznam Wam szczerze, dość szalone w mojej szafie. Nawet moja mama tak stwierdziła, jak <laughs> zobaczyła to, co kupiłam, a mianowicie sukienka. No bo takiego wzoru na próżno u mnie szukać. Nie ma takiego wzoru u mnie. No i kochani, jest to kolor granatowy, którego też w mojej szafie nie znajdziemy. Ale zobaczcie, jakoś tak mi się ta sukienka skojarzyła, tak miło, nie wiem. Pamiętacie serial Magda M? Ona zawsze miała też na sobie groszki, w sensie ona, czyli główna bohaterka tego serialu, i jakoś tak nostalgicznie się zrobiło. Uznałam, że przecież groszki są zawsze w porządku i jeszcze w dodatku na granatowym tle. Może w kamerze tego nie widać, widzę, że ona bardziej oddaje jako czerń, ale czekajcie, o, widzicie, to jest granat, to nie jest absolutnie czerń. I sukienka jest bardzo, bardzo ładna, jest z wiskozy, moi drodzy. Tutaj w pasie mamy gumkę. Ja dzisiaj nie będę jej mierzyć, ja Wam ją pokażę zestawioną z całą stylizacją, jak wiecie, i z butami, i z torebką. Ja taki mam pewien pomysł na nią, więc chciałabym Wam to zaprezentować. No być może właśnie jutro, bo chyba jutro będę chciała ją założyć. No i kochani, ona jest dość długa, natomiast to nie jest typowa maxi dress. To jest sukienka sięgająca przed kostki i tutaj na dole mamy, zobaczcie, też taką falbanę. Ślicznie to wygląda, powiem Wam szczerze, tak przepięknie wyciąga sylwetkę, naprawdę coś niesamowitego. I tutaj mamy też taką łezkę na plecach, o, zapinaną na guziczek. Bardzo, bardzo mnie urzekła. Mierzyłam kilka też innych sukienek właśnie maxi w Sinsay, bo jakoś tak ostatnio, wiecie, choruję na tego typu fason, czyli właśnie maxi dress. Natomiast powiem Wam szczerze, że Albo zbyt kolorowe, albo poliestrowe, albo gdzieś tu, wiecie, coś nie tak leżało, więc ta jak najbardziej uznałam, że wraca ze mną. I kochani, cena tej sukienki to 39,99, więc naprawdę cena super, jak za, wiecie, fajną, długą, wiskozową, uniwersalną i klasyczną sukienkę, to rewelacja. I coś, kochani, przeuroczego. Myślę, że słodszej piżamy jeszcze nie widziałam. I zobaczcie, takie piękne kompleciki są w Sinsay. Ja wzięłam sobie akurat rozmiar XS, bo one wydają mi się być bardzo, bardzo szerokie. Czyli mamy tutaj, zobaczcie, taką przepiękną koszulę, bialutką, w maleńkie serduszka. Przepięknie to wygląda. Także tak, w składzie mamy bawełnę i wiskozę, więc skład jest też fenomenalny. I do tego, proszę bardzo, takie shorty. No naprawdę ja się, słuchajcie, zakochałam w tej piżamie, więc też musiała ze mną ona wrócić. Jej cena to 49,99. Także słuchajcie, naprawdę za niewielkie pieniądze kupiłam sobie tak fajne rzeczy, jestem szalenie z nich zadowolona. A totalnym przypadkiem w ogóle, wiecie, weszłam do Sinsay, no i tyle perełek udało się znaleźć, więc bardzo, bardzo, słuchajcie, się cieszę. I dobrze, kochani, tyle o ubraniach, ja się zbieram i wyruszam. To takie, wiecie, typowo rodzinne teraz rzeczy się będą odbywały. Natomiast tak, zapowiada się naprawdę fajna, przyjemna niedziela, też jest dość ciepło. Super, czego chcieć więcej. Rozłożyłam się na wyspie, będę pakowała na deńce śniadaniówkę na jutrzejszą wycieczkę. Pani powiedziała, że mogą mieć dzieciaczki jakiś suchy prowiant, więc dam jakąś kanapeczkę, biszkopty na pewno i herbatniki. Zobaczę, czy coś jeszcze tutaj wrzucę. Tutaj chciałam Wam pokazać, przyjechała ze wsi dostawa jajek i są takie, takie malutkie, zobaczcie, słodziaczne, od cioci, także proszę bardzo, 20 wiejskich jajek, a tutaj mam z kolei od mamy, zobaczcie, jak mnie pięknie wszyscy prowiantują. Obiad na jutro do pracy, jajka z szparagami, z sosem holenderskim, także pakuję to do lodówki, no i voilà, więc ogarnianko przed poniedziałkiem. I jestem, kochani, tak jak Wam mówiłam wczoraj, dla mnie wczoraj, dla Was przed chwilą, wracam do Was w tej sukience, żeby Wam pokazać stylówkę i troszkę zaraz jeszcze Wam się pożalę, ale to za moment. Dobrze, także kochani, na tę sukienkę miałam taki oto pomysł i moment, zniżymy sobie kamerę. Ja w ogóle dopiero do domu wróciłam, słuchajcie, po 18:00. I voilà. Widać teraz mnie? Chyba tak. Espadrylki moje, Manebi. Do tego ta torebka wiklinowa i uważam, że jest super turbo uroczo, chociaż moja córka rano powiedziała mi, że wyglądam jak babcia.
Więc jakby wiecie, <laughs> nie do każdego może to trafi. Mnie się natomiast bardzo, bardzo ta kiecka podoba. I dobrze, i tak szybciutko, słuchajcie, tylko gdzie ja mam telefon? W torebce właśnie. Już Wam pokazuję. Coś tu się dziwnego wydarzyło w tych internetach. Widać mnie? W ogóle mój makijaż może też już nie jest jakiś super. Wszystko mi płynie. Jestem pomalowana tak naprawdę od godziny 5:40. No więc powiem Wam, że naprawdę ten podkład YSL daje radę. W duecie z pudrem Laura Mercier. W ciągu dnia sobie oczywiście makijaż poprawiam, nie da rady inaczej. Ale kochani, dostałam screena od jednej z Was, której to bardzo serdecznie dziękuję. Niestety nie pamiętam, słuchajcie, Sylwia. Także Sylwunia, raz jeszcze wdzięczna jestem po stokroć, bo słuchajcie, na Facebooku lata sobie reklama z moimi zdjęciami, z urywkami z moich filmów, no generalnie w ogóle wiecie, wszystko. Nawet ktoś był tak bardzo rezolutny i zapoznał się z kontentem, bo doskonale zna szczegóły, w sensie, już Wam czytam. Zarobiłam sama, bez męża, bez pomocy i Wy też możecie. Kupiłam mieszkanie bez kredytów, pożyczek, pomocy czy prezentów i wszystko dzięki nowemu projektowi. Spróbujcie, Wam też się uda, gwarantuję. Link pod wideo. I proszę bardzo, nazwali mnie Marta Budkowska. Zobaczcie, moje zdjęcie wykradzione z Instagrama jako profilówka, a tutaj urywek z mojego filmu. I tak jak mówię, niestety jest to screen. Bardzo żałuję, nie mam bezpośredniego linka do tej reklamy, natomiast 120 osób tutaj na tamten moment to polajkowało, więc no widzę, że to się szerzy. I ja, słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia, jak zareagować w tej sytuacji, gdzie to zgłosić, bo nie mogę tego też zwyczajnie w świecie odszukać na Facebooku. Także jeżeli macie jakiś pomysł, ja widziałam, że niejednokrotnie właśnie osoby, które obserwuję, padły ofiarami czegoś takiego. To są jakieś takie, wiecie, reklamy jakichś takich dziwacznych platform głupawych, nie wiem, niekiedy jakichś gier hazardowych, różnych, różnych rzeczy. Ja nawet nie wiem, co to jest w tym przypadku. Natomiast no, widziałam parę razy, że właśnie dużo więksi influencerzy aniżeli ja padali ofiarami czegoś takiego. No i tak jak mówię, trzeba to gdzieś zgłosić, ale no niestety nie mam fizycznie możliwości, ponieważ nie mogę odnaleźć tego profilu, tego, ja nie wiem, co to w ogóle jest, moi drodzy, naprawdę. Więc jeżeli macie jakiś pomysł, jeżeli znacie takie tematy, to będę wdzięczna za pomoc, bo tak jak mówię, chciałabym to zdecydowanie zgłosić i no bez przesady, tak? Bez przesady. Oczywiście jakby każdy teraz może powiedzieć, że no skoro wrzucasz to w sieć, możesz się z tym liczyć. Oczywiście mogę się liczyć ze wszystkim, bo i z hejtem, i z jakimś, nie wiem, forum Wanda, <laughs> tak? Czy co to tam jest.
Mogę się liczyć właśnie z tym, że moje, nie wiem, screeny, zdjęcia będą fruwały po internecie, ale no nie mogę liczyć się z tym, żeby działo się coś takiego, bo ludzie mogą, którzy mnie oglądają na przykład, mogą faktycznie pomyśleć, że ja współpracuję z czymś takim, że ja robię reklamę komuś takiemu, a ja nawet nie wiem, słuchajcie, co to jest, tak szczerze powiedziawszy, więc no takie jakieś dziwne tutaj historie. Dobrze, moi drodzy, nie będę już Was może zanudzać dłużej, takie wiecie, życie, <laughs> takie no niestety problemy wynikające z tego tytułu YouTube'owego. Ale tak, kochani, ja się zabieram, słuchajcie, za szykowanie owsianki do pracy, zaraz też przygotuję nam jakieś stylóweczki na jutrzejszy dzień. No i tak naprawdę nie za wiele tego wieczoru nam już zostało. Dobra, moi drodzy, ja się będę z Wami żegnać. Mam nadzieję, że miło spędziliście dzisiaj ze mną czas. O, dziewczyny coś tam kombinują w pokoiku. Buziaki Wam ślę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.